Witamy. O, to ty. Odejdź proszę, a jeśli masz jeszcze jakieś łuski, wsadź je sobie w... Ty najzwyczajniej w świecie nie wiesz, kiedy przestać.
<laughs> Skąd to ponuractwo, Herenie? Mamy dziś wspaniały dzień! Dzisiaj wykonam zbroję ze smoczych łusek.
Jestem taki podekscytowany.
Cierpliwości, cierpliwości. Całe noce śniłem o tym, co zrobię. Mam wszystko w głowie, doskonale jasne i przejrzyste. Zajmie mi to tylko kilka godzin.
Co? Ty mówisz poważnie?
Absolutnie poważnie. Pytanie tylko, jaki pancerz mam przygotować? Smocze łuski są cudowne, elastyczne i twarde zarazem. Mógłbym wykonać zbroję ze smoczej skóry, ciężką zbroję ze smoczych łusek lub zbroję płytową ze smoczych kości. Co cię interesuje? Doskonale, doskonale! Nigdzie się stąd nie ruszaj. Proszę bardzo, oto dzieło mego życia.
Tak szybko?
Oczywiście, Herenie, miej we mnie trochę wiary. Jestem w końcu mistrzem płatnerskim.
Cuda zawsze robią wrażenie, ale ty, ty nie jesteś tu już mile widziany.
Mam ochotę na urlop. Może w jakimś ciepłym miejscu.
Nienawidzę swego życia.